W Gnieźnie otwarto Środowiskowe Centrum Zdrowia Psychicznego. Placówka ma swoją siedzibę przy ulicy Wyszyńskiego trzynaście a i będzie świadczyła swoje usługi zarówno stacjonarnie, jak również telefonicznie.
Nie trzeba być specjalistą, żeby wiedzieć, że coś takiego jest y, potrzebne. O tym się mówi w całej, w całej Polsce, we wszystkich mediach, że wsparcie dla dzieci dziś jest największą, cieszy się największym y, popytem. My jako y, fundacja non-profit, gdy tylko zobaczyliśmy, że jest możliwość y, zdobycia y, środków unijnych na taką inicjatywę, to długo się nie zastanawialiśmy, znaleźliśmy partnera merytorycznego, czyli firmę Neuroteam i otworzyliśmy to centrum wsparcia. Centrum jest otwarte dla trzystu pięćdziesięciu dzieci, stu pięćdziesięciu dorosłych, czy to, czy to rodziców, czy osób z otoczenia tych rodziców. Wsparcie nie tylko psychologiczne, psychoterapeutyczne, ale też tak naprawdę podchodzimy do tego kompleksowo. Jeżeli będzie potrzeba, nie wiem, wsparcia, wymyślam naprawdę dietetyka, to też takie wsparcie tutaj dzieci znajdą.
Z jakimi problemami dziś zmaga się młode pokolenie i ich rodzice?
Z różnymi problemami. To teraz nie, i depresja, i lęki, i, i jakieś, nie wiem, kłopoty wynikające z słabi szkolnych, wszystko. Jeżeli rodzic jest zaniepokojony tym, że jego dziecko zaczęło funkcjonować w sposób, który go martwi, no to po prostu tu jest takie miejsce, gdzie znajdzie pomoc. Ja myślę sobie, że jeszcze atutem tego miejsca jest to, że psychoterapeuta, psycholog, diagnosta może dojechać do klienta. Czyli może dojechać do pacjenta do domu, jeżeli na przykład w depresji nieraz się tak zdarza, że dziecko czy młody człowiek no, nie, nie, nie wychodzi z domu, nie jest w stanie, my możemy jechać, tak? Czy z lękami jakimiś społecznymi też możemy pojechać do dziecka do domu i wtedy ma terapię w domu.
Młody człowiek nie zawsze jednak chce przyjść do takiego miejsca po pomoc i wtedy też jest alternatywa i dla nich komunikat jest jasny.
Żeby zadzwonili. Jest też infolinia, która są specjaliści, którzy udzielą wsparcia, pomocy, no i też podsuną pomysł, jak, gdzie zgłosić się ewentualnie, żeby uzyskać pomoc, bo w tych wszystkich problemach czy kłopotach dzieci, no to to jakby nie ma na co czekać. Ja zresztą widzę, że jest coraz większa świadomość jednak rodziców, bo, bo, bo zgłaszają się do nas, nie czekają, aż dojdzie do jakichś takich drastycznych zachowań, zgłaszają się wcześniej, czyli czują niepokój, zgłaszają się też. Dorośli, którzy <clears throat> są w otoczeniu dziecka, rodzice, dziadkowie, bracia, siostry, też mogą uzyskać tutaj pomoc terapeutyczną, zresztą też psychiatryczną, jeżeli jest taka potrzeba, i innych specjalistów, bo w projekcie jest tak zapisane, że inni specjaliści również mogą udzielać tu pomocy, być zatrudnieni.
O problemie mówią najlepiej statystyki, mówi Tadeusz Tomaszewski. Poseł Lewicy od dawna monitoruje ten temat.
W tym roku od stycznia do września padł niechlubny rekord tysiąc pięćset trzydzieści pięć prób samobójczych wśród e, e, najmłodszych. Z tego sto osiem zakończyło się śmiercią. W ciągu ostatnich pięciu lat podwoiła się liczba prób e, samobójczych. To jest między innymi efektem zapaści psychiatrii dziecięcej. U nas likwidacja oddziału psychiatrii dziecięcej w szpitalu Dziekanka. W Wielkiej Wielkopolsce liczącej trzy miliony trzysta tysięcy mieszkańców mamy siedemdziesiąt pięć łóżek psychiatrii dziecięcej. To pokazuje, jak ważne jest to miejsce, które tutaj powstaje. Ten środowiskowy punkt pomocy a, psychiatrii dziecięcej. Specjalistów, a, którzy są dostępni, e, blisko problemów, a samo centrum będzie współdziałało zarówno z placówkami oświatowymi, placówkami ośrodk-, pomocy społecznej, jak i organizacjami pozarządowymi. Martwię się tylko o to, żeby to funkcjonowało dłużej jak projekt, bo to by było ważne, żeby była ta stabilizacja środowiskowej pomocy fu-, a, e, dzieciom i rodzicom w trudnych sytuacjach.
Kontrakt na finansowanie Centrum Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży jest gwarantowany do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Potem fundacja będzie aplikować o kontynuację tego działania.